Słuchaj, naszych portali nie mamy z otwieraną szybą, ale jeśli interesuje Ciebie biokominek w pełni zamknięty, to mogę Ci polecić dwa inne modele, ale jeszcze przejdę do modeli portalowych. Dlaczego nie mają tutaj w pełni zamkniętej szyby? Zobacz, tutaj wymagana jest wentylacja od dołu do góry. Dzięki temu zobaczcie, jak ogień pięknie się pali. Pamiętajcie również o wentylacji pomieszczeń, to jest bardzo ważne. A teraz przejdźmy do modeli z otwieraną szybą, tak jak już wcześniej się pytaliście. To jest model Koza Mini, wolno stojący. Zobaczcie, jak się fajnie prezentuje. Szyba jest zamykana na magnesy. Bardzo fajny model, jeśli ktoś ma dzieci, to tutaj nikt nie włoży tych rąk do ognia. Zobaczcie również piękny model pod zabudowę BioEco. Fajnie się prezentuje i również tutaj szybę otwieracie od boku. Model jest w pełni zabudowany. Akurat w modelu BioEco wymagane są jeszcze kratki wentylacyjne, które montujecie na dole i na górze. Zobaczcie, jak to wygląda na moich przebitkach. A jeśli macie więcej pytań, dajcie znać w komentarzu.